A w poniedziałki w nowej edycji Tańca z Gwiazdami wystąpią Radek Liszewski i Lenka, Fit Oldboy i Paulina, Denis Urubko i Janja, Piotr Mróz i Hanna, Łukasz Juras-Jurkowski i Wiktoria. Taniec z Gwiazdami. Już dzisiaj o 25 w Polsacie.
Jesteście gotowi na Family Food Fight? Pojedynek na smaki? Start!
Wyjątkowe receptury.
Miksujemy wszystko. Kubańska, Espania, Italia. Mamy piekielną kuchnię i szatańskie pomysły.
Będzie prawdziwy fight.
Walczycie o 100 tysięcy złotych.
I tytuł najlepiej gotującej rodziny w Polsce.
Czyje danie okaże się Family Food Fight.
przepyszne?
Pojedynek na smaki. W środę o 25 w Polsacie.